Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Śląsk, mam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wbić 45 tysięcy pucharków. Jak widzicie, aktualnie brakuje mi aż 52 pucharki. Jestem, moi drodzy, z Jeleniem na drugim koncie, który gra i jakiś jego znajomy, moi drodzy, więc sobie wbijamy. Moi drodzy, zobaczcie, <laughs> która jest godzina. Gdzie to się pokazuje? O, tu się pokaże. Jest 1:28, więc nie będę gadał zbyt głośno, ale moi drodzy, lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę nagrać filmy na zapas, więc moi drodzy, zostawcie tutaj łapeczkę w górę za poświęcenie tutaj, że o tej porze jeszcze nagrywam, potem jeszcze muszę zmontować i tak dalej, żebyście mieli odcinki, jak mnie nie będzie, moi drodzy. Pewnie oglądacie już ten film, jak będę wracał mniej więcej, ale no, tak to wygląda, więc no mam nadzieję, że docenicie łapeczką w górę. Tak samo, moi drodzy, Jeleń, który też o tej porze gra i mi pomaga, bo jakbym miał grać z randomami, to wiadomo, żeby to dłużej trwało. A tak to zobaczcie, jak wyglądają te meczyki, no naprawdę mega szybko to leci, bo po prostu lecimy full na safe i praktycznie w ogóle nic nie bronimy, więc no mega szybkie są te gry, a z randomami wiadomo, żeby tak nie było. Więc też możecie, moi drodzy, to docenić łapeczką w górę. Zostawcie suba oczywiście, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Lecimy po, moi drodzy, 250 tysięcy subów. Okej, chyba ginę, albo nie przejdę ją. No, przejdę ją, czy nie przejdę? Przejdę, dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Przeszedłem, rzucam ulta, okej, to cyk, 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 cyk. Dobra, ale zginę i tak. No zginę. Zostanie trochę, kurde. Dobra, może to łania dobije. Dobra, dobił bardzo ładnie. Lecimy dalej, moi drodzy. Mamy do wbicia 52 pucharki, więc chyba jak będę miał 707 na Dynamike'u, to będzie równe 45 tysięcy pucharków, więc zaraz to pewnie dobijemy. No i lecimy speedruna, widzowie. O, masakra, masakra, widzowie. Tyle dzisiaj nagrywania odcinków, montowania, żeśmy jeszcze próbowali wbijać Karla na 1000 na tej mapie. Miałem najwięcej 930, potem żeśmy trochę spadli, już nam się nie chciało, bo była mniej więcej północ. Mówię, dobra, to już ciul, nie wbijajmy tego, se to wbiję kiedy indziej i dobijmy chociaż te 45 tysięcy, żebym jakiś film miał do nagrania. I no tak to wygląda, moi drodzy, że jest 1:30, a my gramy w Brawl Stars. Więc no naprawdę, widzowie, no musicie to docenić łapką w górę, bo myślę, że dużo <laughs> osób tak nie robi. Dobra, mam nadzieję, że tutaj ten ziomek to dobije. Ja może też to dobiję w sumie, zobaczymy. Dobra, ładnie. Nie no, ja to na spokojnie powinienem dobić. Ja to na spokojnie powinienem dobić. Chociaż jak mnie teraz wybronią we dwójkę, to będzie ciężko. Nie, dobra, na spokojnie, na spokojnie. Dobra, mamy to ładnie. Jest kolejny winek, bardzo dobrze. Lecimy, moi drodzy, 707 na Dynamike'u i powinno być git. Dobra, moi drodzy, zaczęliśmy kolejną giereczkę. Tutaj troszkę się zagapiłem. Nie wiem, co tutaj się stało, ale wiem, że mnie Edgar podjechał i nie żyje. Więc trzeba będzie tutaj uważać, jakoś wyjść z tego respa, bo ja nawet i go nie bronię. Ja nawet go nie bronię, tutaj nikt, widzowie, nie broni, my lecimy prosto na safe. No i albo my wygrywamy, albo oni, a zazwyczaj my, bo po prostu mamy większy damage.
I no chcemy jak najszybciej te giereczki grać, żeby jak najszybciej wygrywać i ginę. Kurczę, Dynamike mnie porobił na blisko, niedobrze, ale mam ulta, więc jak przejdę sobie prawą stroną, to by było spoko. Dynamike porobił jeszcze łanie, o kurde. No nieźle, widzowie, że Dynamike jeszcze łanie porobił. Dobra, ultem tam wysadziłem, bo chyba przegramy to. No chyba to przegramy, widzowie. Chyba będzie przegrana. Kurde. Dobra, widzowie, lecimy z kolejną giereczką. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Kurczę, jest w przeciwnym teamie Kolcik, 8-bit i, moi drodzy, Daryl. No niedobrze, mogą nam szybciej zbić safe, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Jakoś ich tutaj wybronimy. Ja sobie spróbuję, o, go sobie zablokować bardzo ładnie. Dobra, nie jest źle. No i teraz wbijamy się tak, ulcik, tutaj pyk, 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 jak najwięcej strzałów. Dobra, zginąłem, 69%, jest dobrze. Teraz na szybko ich tutaj wybronić. Tamten ziomek od razu już pójdzie na atak. Ja tutaj może coś spróbuję powybraniać, o na przykład tego Daryla. Dobra, zarąbiście. Łanie jeszcze tutaj ładnie wleciał. To jakby ulcik jakiś fajny siadł, to by było spoko. Okej, ginę chyba. No i niestety przegraliśmy. Kurczę, pieczone, no większy damage mają skurczybyki, no niedobrze. Dobra, moi drodzy, startujemy z kolejną giereczką. Miejmy nadzieję, że uda nam się szybko tutaj wygrać. Mamy co? Kolcika, Groma i Edgara w przeciwnej drużynie. Okej, no najgorszy jest Colt. Jak Colt nie przejdzie, to już będzie dobrze, więc ja lecę na Colta, spróbuję go, moi drodzy, zastunować z gadżetu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że w miarę spoko mi to wyjdzie, bo jeżeli Colcik przejdzie, to on może zadać spory damage. Dobra, udało mi się coś tam go zatrzymać. Dobra, jeszcze go prawie wysadziłem. Tutaj fajny ulcik wleciał, przy okazji Grom porobiony, więc spoko. No i tutaj trzeba zadawać już, moi drodzy, cały czas damage na safe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze przy okazji, jakbym ich tam pobijał, żebym naładował kolejnego ulta, to by było spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, moi drodzy. Dobra, ulcik, o kurde, prawie bym tutaj padł, ale łania dobije. Ja jeszcze tutaj rzucam, dobra, bardzo ładnie, bardzo szybki win, to mi się podoba. Lecimy dalej, moi drodzy. No ja już chcę to wbić, ja już chcę to wbić, chcę mieć te 45 tysięcy, moi drodzy, już nagrałem wszystkie filmy na zapas, więc bardzo się cieszę. Jutro <laughs> idę się wyspać oczywiście i z rana tylko pomontuję, jeszcze powrzucam na kanał i koniec, widzowie, koniec. Będę miał z 5 dni mniej więcej, no nie wiem, ile live'ów nie będzie. Chyba nie będzie sobota, znaczy nie było w sumie, bo jak oglądacie ten film, to już te dni minęły. Ale chyba, moi drodzy, 5 dni bez live'ów około. Więc no, będziecie wyczekiwać live'a najbliższego. Może będzie dzisiaj, nie wiem, kiedy ten film wleci, ale w środę będzie live chyba. W środę albo we wtorek, nie wiem jeszcze dokładnie kiedy. Będę wam dawał znać na Instagramie, moi drodzy, więc wbijajcie na Instagrama. Kto z was jeszcze nie followuje, to gorąco wszystkich zapraszam, moi drodzy, lecimy tam po 30 tysięcy obserwacji. Dobra, tutaj ładnie to zbijemy. Cyk, okej, ładnie dobite. No ile nam tam jeszcze brakuje pucharków? 707 na Dynamike muszę mieć, mam 689, dobra, czyli 3 giereczki. 3 giereczki mamy, moi drodzy, 45 tysięcy na koncie, więc bardzo fajnie. Lecimy od razu, nie ma na co czekać. Znowu kolcik, ale dobra, Colt na Colta będzie. Zobaczymy, czy Łania go porobi. Ja będę na Spike'a.
No i Brock będzie jakiś nam idzie, więc no Spike'a powinienem sobie przejść bez jakiegoś większego problemu. Nie, Łania nie gra, widzowie, niedobrze. Chyba bot za niego gra, ale nie jestem pewien. Mam nadzieję, że to Łania gra, bo jak... O kurde, ale... O kurde, ale żeśmy dostali teraz, no niedobrze. Niedobrze, widzowie, to jest bardzo niedobrze, bo <laughs> zadali nam już sporo na sejfie. Zadali nam sporo na sejfie, to mi się nie podoba. Ale dobra, Łania tam porobił, więc jest dobrze. Tutaj ten Spike dużo pewnie nie zdziała, więc spoko. Dobra, lecimy sobie tutaj, ja sobie coś powrzucam. Okej, dobra, fajnie, nie trafił mnie na szczęście. Dobra, jest okej. Mamy 59 na 60, więc git. Tamten kolcik, żeby został porobiony przez naszego Bulla, to by było fajnie. Zobaczymy, czy ten Bull da radę. 40, 44, no nie, no nie możemy przegrać. Znowu będziemy się męczyć kolejne jakieś 5 minut dodatkowe. Nie no, jak to przegramy, to jest, widzowie, jakiś żart dosłownie. To jest, widzowie, jakiś żart, jak to przegramy. Nie, dobijam to. Nie, no dobili, nie wierzę, nie. No i lecimy na team Brock, RT oraz Eevee. Zobaczymy, jak sobie poradzimy na taki team, moi drodzy, więc let's go. Kolejna giereczka tutaj haste'a. No i dobra, ja już tutaj lecę, trzeba zaraz porobić tutaj tego Brocka. Okej, trafi mnie niedobrze, niech ten Bull tam przejdzie. Oj, będzie ciężko, widzę, że ten team jakoś bardziej się broni. Nie podoba mi się to, bo wolę takich, którzy nie myślą, idą do przodu, bo o wiele fajniej się na takich wygrywa. Dobra, ginę, ginę, nie. Niedobrze, Łanie jeszcze jakby przeszedł, to by było spoko, ale widzę, że tam bronią. Kurczę, no nie, no to będzie jakaś długa gierka, naprawdę. Nie mogliby sobie odpuścić, darować to, gierkę o 45 tysięcy pucharków mi zostawić, żebym mógł wygrać. Dobra, nie no, masakra, ja już nie widzę, widzowie, gdzie strzelam. Ja już nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ja już, widzowie, nic nie wiem, co się dzieje, ale widzę, że wygrywamy, więc mi się to podoba. Nie wiem, kto tam jest u nas na sejfie, chyba Bull, więc spoko. Nie no, padłem od tych trutek, naprawdę. O, porażka, widzowie, porażka totalna. Dobra, ja muszę tam jakoś przejść i walnąć ulta na save, to jest mój cel, widzowie. To jest, widzowie, mój główny cel w życiu w tym momencie. Bo jeżeli to zrobię, to tam dużo zadam, chyba 10% aż zadaję mój ult. Tak mi się wydaje. Dobra, za Broka gra chyba bot już. Tak mi się wydaje. Dobra, porobiony bardzo ładnie. Dobra, to będzie win. To będzie win, widzowie. Czy to będzie ten moment, kiedy wbijemy 45 tysięcy pucharków? Jest chyba taka duża możliwość. Dobra, uwaga. Wracamy do lobby i chyba mam 45 tysięcy pucharków na koncie. Zaraz sobie zobaczymy. Uwaga, uwaga, klikamy, moi drodzy, powracamy i mamy... Nie, brakuje jednego pucharka. Jednego pucharka brakuje naprawdę. Nie no, nie wierzę w to. Dobra, ja muszę sobie coś wybrać. Wezmę sobie na przykład 8-bita i lecimy, moi drodzy. Jeden pucharek. Jeden pucharek. Nie, no nie mogę. Ta gra mnie troluje. Zobaczcie, która jest godzina. Jest 1:44, moi drodzy. Jednego pucharka mi brakuje. No nie wierzę w to. Dobra, już miejmy nadzieję, że to zaraz dobijemy. 8-bitem, widzowie, jedyna postać, którą mam na 35 randze. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy nie. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, tam jest Karl jakiś. O nie, Karl nam będzie obijał dużo.
Nie no, Carl B, co to jest za team comp jakiś? Ja jeszcze, nie, tym 8-bitem ja jestem za wolny, jeszcze to przegramy. Nie wierzę w to, widzowie, przegramy to. Przegramy to, zobaczycie, że to przegramy. Dobra, 35% do 14, 15 sekund do końca, proszę. Proszę, powiedzcie mi, że my coś tutaj zdziałamy. Proszę, proszę. Nie, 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 nie. Wybroniłem to? Nie, przegraliśmy, przegraliśmy, przegraliśmy o kilka procent. Nie wierzę to. 6 do 11. <laughs> Nie mogę, widzowie. Kolejna gra o 45 tysięcy pucharków, bo dostaliśmy minus 7, a jak wygramy, będzie plus 8, więc będziemy mieli. Tylko jeżeli to teraz przegram, to ja się popłaczę, widzowie. Ja się popłaczę, ja chcę już iść spać. Ja chcę już iść spać.
5 minutes later.
Więc jest dobrze, już jest 40%. Dobra, to mi się podoba, skończyliśmy to. Dobra, wygrana. Mamy 45 tysięcy pucharków, widzowie. Mamy 45 tysięcy pucharków. Jeszcze ja to spróbuję dobić. Czy nie dobiję? Dobra, 1500 zostało na sejfie. Mam nadzieję, że tam zaraz kocik nasz, czy ten nasz ból przejdzie tam i po prostu wygramy, bo to już jest na pewno wygrany, tylko tam ktoś musi dojść, a zanim ja tam dojdę, to miną wieki z tym moim 8-bitem, który ledwo chodzi, ale wracamy sobie do lobby i w tym momencie powinniśmy mieć, moi drodzy, równe 45 tysięcy pucharków. Zobaczcie, tak jest, moi drodzy. Dziękuję jeszcze raz Prosto w ryj oraz Łania ma małe jajo, że mi tutaj pomogli powbijać, moi drodzy, 45 tysięcy pucharków, godzina pierwsza 48. Wy zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć.